Kurczę, smutno mi nagrywać. W sensie pierwszy raz mam coś takiego, że mam odcinek, w którym jest mi naprawdę smutno.
Cześć, tutaj Ania. Muszę przyznać, że wybór piosenek do dzisiejszego odcinka był niezwykle trudny, dlatego jest ich więcej niż zazwyczaj. I mam też do Was prośbę, dajcie znać w komentarzach, które piosenki Krzysztofa Krawczyka Waszym zdaniem powinien znać każdy młody człowiek. Dzień dobry, witam w Dzikim Uchu.
Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Witam wszystkich.
Dzisiaj usłyszycie piosenki pewnego artysty. Po pierwszej piosence zapytam Was, czy wiecie, kto to. Będziemy sprawdzać, czy słyszeliście je wcześniej i czy znacie ich tytuły. Domyślasz się, kto to może być?
Nie.
Mata. Mata wydał nową piosenkę.
Mam nadzieję, że to jest Taco.
To jest Krawczyk.
O Jezu, ale stres!
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Statek na parę sprzed lat stu. Parostatkiem piękny rejs. Statkiem na parę piękny rejs.
No dobrze, to jednak jest to inny artysta, myślę, że bardzo wybitny, Krzysztof Krawczyk.
Krzysztof Krawczyk.
Krzysztof Krawczyk.
Krawczyk, no a kto?
No Krzysztof Krawczyk! Parostatek!
Krzysztof Krawczyk, Parostatek.
Parostatkiem w piękny rejs.
I to jest piosenka parostatkiem, pie, parostatkiem w piękny... Parostatkiem. <laughs> Parostatek.
Parostatek.
Parostatek. Wiedziałem.
Krzysztof Krawczyk i, i, i jego chyba hit, wręcz najbardziej rozpoznawalna piosenka, e, Parostatek.
Czy słyszałaś tę piosenkę wcześniej?
Tak, <laughs> słyszałam piosenkę wcześniej, no tak, tak.
Słyszałem, słyszałem.
Gdzieś tam mi się obiło o uszy. Konkretnie o, o ucho. Dzikie ucho.
Y, tak, słyszałam, słyszałam.
Jak byłam młodsza, to w podstawówce robiłam w ogóle układ do tego.
Słuchałam całe, całe dzieciństwo, moi rodzice puszczali.
Podstawowe klasyki typu Parostatek. Znam.
Wczoraj ją <laughs> słyszałam, bo ten, y, właśnie mama i Janek zaczęli <laughs> śpiewać.
Ktoś to puszczał, ale już nie pamiętam. Może babcia, bo ona w niedzielę rano to zawsze jakieś y, starsze piosenki puszcza.
Młodzież słucha Krzysztofa Krawczyka.
Nawet kolendy, jak słuchałam, to mieliśmy płyty Krzysztofa Krawczyka, takie góralskie.
Wszyscy kojarzą pana Krzysztofa Krawczyka.
No, trzeba znać, no bez przesady.
Prawda jest taka, że każdy znał, mimo wszystko, nawet jeśli nie słuchaliśmy jego piosenek ani nic, no to każdy jednak znał.
Już prawie noc, czas na powroty i ptaki śpią, i samochody. Jak minął dzień, jak ci się dziś pożyło, jak minął dzień.
Czy ci się coś skończyło?
Taka ciutka me me melancholijna piosenka.
Ale tak wysłuchując to może jak miły dzień?
I pewnie ma jakiś tytuł Jak minął dzień.
Czy to jest Jak minął ci dzień, tak?
Jak ci minął dzień? Albo może jak minął dzień?
Jak minął dzień?
Jak minął dzień.
Jak minął dzień.
Czy słyszałaś tę piosenkę wcześniej?
Tak.
Tak.
Nie, tej nie akurat.
Nie słyszałem jej wcześniej.
Nie znałem tej piosenki.
Znam tą piosenkę.
Ale fajna, fajna. Nawet lepsza niż ta Parostatek.
Takie, takie jest przyjemne, takie <laughs> do pokołysania, co nie?
Można sobie tak puścić na koniec jakiegoś ciężkiego dnia.
To ma taką fajną zmianę akordu na mm, mm. <laughs> To jest taki tajemniczy i właśnie takie fajne.
Muszę powiedzieć ten fakt, że moja babcia jest straszną fanką Krzysztofa Krawczyka i zawsze była dzień przed jego śmiercią, bo pożyczałam perełki od babci i rozmawiałyśmy o tym i moja babcia, o Boże, Krzysztof Krawczyk był taki przystojny. I jeszcze moja babcia nazywała mojego wujka Krzysztof.
Leciała na mojej osiemnastce.
No podoba mi się.
Moi rodzice dobrali się do laptopa i zaczęli puszczać muzykę. No i leciały różne hity.
Myślę, że zawsze Krzysztof Krawczyk na każdej imprezie był obecny.
Ty jedna umiesz w życie grać, gdy trzeba i nie trzeba w głos się śmiać. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się, niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty.
Kojarzy mi się tak stricte z takimi imieninami cioci albo z jakimś ślubem i weselem.
Jezu, mi się, mi się wydaje, że to jest bal tytuł, ale nie pamiętam, jakoś coś takiego.
Może właśnie ty. Może pojadę tam, gdzie ty.
Za tobą pójdę jak na bal?
Za tobą pójdę jak na bal.
Za tobą pójdę jak na bal?
Za tobą pójdę jak na, na bal, tak.
No, za tobą pójdę jak na bal, no to, to wszyscy znają chyba.
Ale fajna piosenka też. Nie znałem kompletnie.
Nie, no to tej piosenki też nie słyszałam.
Chyba kiedyś słyszałem tą, tą piosenkę właśnie na jakimś weselu.
Też znam.
Oczywiście, że słyszałem. To jest akurat jedna z takich bardziej znanych.
To kiedyś śpiewałam na obozie nawet.
Myślę, że ta piosenka najczęściej się pojawia i chciałbym być, chciałbym być marynarzem, tak? To też najczęściej się pojawia, w sensie wśród moich znajomych.
Lubię tę piosenkę.
U mnie w ogóle Krzysztof Krawczyk często leciał. <laughs> Nie tylko na osiemnastce.
Zawsze jakieś może wesela.
Co by powiedzieć, Krzysztof Krawczyk był znany i wiele osób go słuchało. Nawet takie dzieciaczki.
Kto zapomni, ty czy ja?
Komu będzie kiedyś żal. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal.
Dobra, jednak to jest chyba najbardziej weselna <laughs> piosenka Krzysztofa Krawczyka.
No taka bardzo e, bitowa piosenka, można by ją na przykład na tak na, na perkusji tak wyżywając się zagrać.
No to, to na pewno słyszałam. To jest Zatańczysz ze mną jeszcze raz?
Zatańczysz ze mną?
Zatańcz ze mną jeszcze raz.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz. Krzysztof Krawczyk.
Zatańczyć jeszcze raz? Z tobą jeszcze raz? Zatańczyć ten ostatni raz?
Zatańczysz ze mną jeszcze raz.
Tytuł to Ostatni raz zatańczysz ze mną, ale zaliczamy.
Okej.
Czy słyszałeś ją wcześniej?
Nie.
Oczywiście, że znam. Cudowny.
Znałem, to akurat znałem.
Bardzo znana piosenka.
Dużo razy słyszałam tą piosenkę w radiu. Rodzice słuchali pewnie. No.
W radiu, może gdzieś na jakimś weselu. Myślę, myślę, że w wielu miejscach, bo ona jest taka bardzo znana.
Na YouTubie słuchałem, czasami.
Taka charakterna.
Kurczę, fajne to.
A jakaś zdrada i jakiś żal tam na, na pewno się musiałby pojawić przy tworzeniu tej piosenki, zgaduję.
Tańczyłam na niej, do niej, na moim balu gimnazjalnym.
Młodzież zna tą piosenkę.
A na przykład teraz sobie obejrzałem taki film o nim. Właśnie dlatego jakby zacząłem się bardziej zagłębiać w tą jego muzykę, bo zobaczyłem, jaką on miał charyzmę na tej scenie i jaki, no też jakie życie miał i jakie to było bogate wszystko, no. Nie tylko pod względem <laughs> materialnym, ale no takie, że miał rzeczywiście charyzmę i taką, no był personą.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.
Daj ci spokój, daj gitarę,
dałem samochód i dach nad głową, a do sypialni wszedłeś sam. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, próżno czekać dnia, chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzieś.
Przyjacielu Krzysztofa Krawczyka, dlaczego mu to zrobiłeś?
Nie wiem, coś o winie jakimś.
Tak, tą też znam. To jest Mój przyjacielu.
E, mój przyjacielu?
Mój przyjacielu.
Mój przyjacielu.
Mój przyjacielu.
Tytuł to Mój przyjacielu.
I czy słyszałeś tę piosenkę wcześniej?
Nie.
Tak.
Ale wstyd! <laughs> Nie wiem, co to jest.
Też znane.
To jest też jedna z takich bardziej znanych.
Oczywiście klasyczek, to tak, tą, e, e, tą piosenkę bardzo dobrze znam, wręcz nawet niektóre kwestie znam na pamięć.
To jest znana piosenka bardzo.
I no jest to właśnie to iconic Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę. Żony nie dałem, żonę wziąłeś sobie sam.
Pamiętam, nie wiem gdzie, ale w jakimś programie ją śpiewał chyba Rafał Brzozowski. Coś takiego. Ja, mi się to tak kojarzy, ale nie jestem pewna.
Pamiętam, że e, zawsze jej słuchaliśmy na nartach i ten klimat, te góry, ten śnieg i ten mróz i ta piosenka.
Perkusja jest fajna. Pum, pum, pum.
Podobał mi się rytm, Mo- mogłabym słuchać częściej.
Trochę jakbym dubstepu słuchał. <laughs> Takie wejście na dubstep, taki bas fajny.
Często się pojawiają takie piosenki wśród nas i Krzysztof Krawczyk był legendą polskiej muzyki.
Chciałem być
marynarzem.
Chciałem mieć tatuaże, podróżować, zwiedzać świat, pięknie żyć, garściami życie brać. Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas po Krym. Zgrałem tysiąc talii kart, które lubią dym.
No tak, to y, też jeden z klasyczków.
Oj tak, to też znam.
Aż mam ciarki. Myślę, że ta piosenka idealnie podsumow- podsumowuje jego życie.
Słów nie znam, ale chciałbym być marynarzem, no.
To jest Chciałem być marynarzem.
Chciałem być marynarzem.
Chciałem być marynarzem.
Chciałbym być marynarzem.
Chciałem być.
Chciałem.
Nie znam oficjalnego tytułu, ale może to jest Chciałem być.
Chciałem być.
To znałem, to znałem. To jest jedna chyba z popularniejszych nawet piosenek.
Tak, tą piosenkę też znam.
Tak, tak, tak.
To jest piękna piosenka też.
Jechałam przed chwilą samochodem z Białegostoku i leciała.
Jak byłem mały, to w kabaretach puszczali jak jakiś tako, coś ala taki mem.
Nie wiem gdzie, w radiu pewnie jakimś. Ale tak, to znam.
Też znana piosenka.
Jest taka memiczna trochę, można powiedzieć.
Właśnie jak oglądam jakieś filmiki, to, to, to jest wykorzystane. Ten fragment właśnie, chciałbym być marynarzem, tam tatuaże.
Mimo że ja na przykład nie znam jej całej, tylko znam całą to, samo to tam chciałem być marynarzem, no. To, to myślę, że każdy to zna.
Słyszałem na karaoke różnych, na... <laughs> Tak, no przecież Krawczyka się śpiewa też.
To jest hit w ogóle osiemnastek aktualny. Bardzo często leci. Ja byłam chyba na siedmiu i na wszystkich siedmiu była.
Różnorodny ten Krawczyk. Czasami taki hop, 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 a czasami taki chciałem być. Naprawdę bardzo fajne.
Na zewnątrz mgła, tylko ziąb i deszcz, a dla mnie świat w ciepłym świetle świec, bo jesteś ty. Znów przy mnie budzisz się, Bo jesteś ty i wciąż czuję, że bo jesteś ty, cóż więcej mógłbym chcieć.
Czy tytuł piosenki to jest może Bo jesteś ty?
Bo jesteś ty.
Tytułu nie pamiętam, ale jakbym miała zgadywać, bo jesteś ty.
Bo jesteś ty.
Bo jesteś ty.
Bo jesteś ty?
Krzysztof Krawczyk w ogóle miał coś takiego, że często jak pisał piosenki, to w tytule były tytuły. W refrenie były tytuły.
A czy słyszałeś tę piosenkę wcześniej?
Nie. Nie, ale jak, jak dotąd to była jedna z moich ulubionych. Bardzo fajna.
Nie znam tej piosenki.
Piosenkę znam.
Znałem to.
Tak.
Też znam piosenkę.
Ja ją chyba najwięcej razy słyszałam i ja ją lubię. Ona mi się tak kojarzy, tak dobrze mi się kojarzy.
Ale to bardziej to było tak, że się przewijało po prostu wiralowo. Jak słuchałem jakichś piosenek, to y, też chyba jeden z po, popularniejszych, to akurat trafiałem na tą.
Jakoś tak mi się kojarzy też z dzieciństwem, bo chyba wtedy była tak puszczana bardziej.
Ale jest bardzo ładna, taka bardzo romantyczna.
Bo się mówi właśnie, że on był tam tym królem kiczu, ale on... W sensie kiedyś tak, chyba. Tak, tak usłyszałem w filmie. <laughs> To też było coś, co zauważyłem w tym filmie, że on był taki bardzo szczery z tym, co on robił zawsze. I, to, i ja, ja to przynajmniej bardzo szanuję zawsze w artystach.
Z czasem taki coraz bardziej kompatybilny do uszu młodych słuchaczów, że, że tak powiem, się pan Krzysztof robił, stawał.
Krzysztof Krawczyk bawi, uczy, romantyk.
Ulice odbijają szary nieba, w sercu czuję chłód samotnej nocy, zapach czarnej kawy, filiżanki ciepło, jak przystań, gdy wokół burzy się szum.
O, to jest to.
W twoim śnie jestem gwiazdą ze starego romansu. Twe łzy niczym kołdra na moim nagim ciele. Smak kawy cię budzi, a minuty wciąż płyną. Myśli ciążą bardziej niż wczorajsze wino.
Trudno tak
razem być nam ze sobą,
bez siebie nie jest lżej.
Ja nie wiem, czy ta piosenka <clears throat> nie była w jakiejś czołówce jakiegoś takiego serialu w stylu Barwy Szczęścia, jak miłość.
Trudno być nam razem? Trudno być razem? Trudno nam? Niełatwo być nam.
Kojarzę to, ale ja nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest za tytuł.
Ciężko? Pod górkę?
Trudno tak.
Trudno tak, chyba.
Trudno tak!
Trudno tak?
Trudno tak?
Trudno tak, ale z kim to jest?
Z Edytą Bartosiewicz.
Ach.
To akurat y, znam, bo bardzo lubię.
Tą piosenkę też znam i to też znam bardzo dobrze i szczerze to ja Nie wiem, może to będzie głupie, ale ja nie wiedziałam, że to jest jego.
Na pewno ją y, słyszałem i to nawet nie raz.
Słyszałam wcześniej.
Oczywiście, że słyszałam.
Tak.
Sobie nawet grałem na gitarce i śpiewałem, bo ref, refren mi się bardzo podobał do tego. No i te głosy fajnie dobrane były.
I też tam było w tym filmie o tym, że właśnie była historia taka, że ona nagrywała płytę i właśnie szukała męskiego głosu, jakiegoś takiego, który by się właśnie wyróżniał i byłby taki... Mm. <laughs> I właśnie wybrali Krzysztofa. Zapytajcie go, czy pana Krzysztofa. No.
Definitywnie najbardziej tak e, uderzyła, w sensie najbardziej przypa- przypadła do gustu.
To są po prostu takie piosenki, co niby już takie stare, ale jednak one tak ciągle wracają. W sensie fajnie jest tego posłuchać czasami tak sobie po prostu.
Ja daję lajka i fajna piosenka.
Krzysztof Krawczyk na pewno szedł z duchem czasu.
Mnie najbardziej zastanawia, że on nawet po tych wszystkich chorobach, po tym co on przeszedł, dalej koncertował.
Nie dał się zestarzeć.
Bardzo dużo osób w moim wieku słucha Krawczyka. Ja mam nawet kilku przyjaciół, którzy są ogromnymi fanami Krawczyka, więc przepraszam, że nie znałam jego wszystkich piosenek.
Pionier polskiej muzyki, że, że, że tak powiem, rozrywkowej.
Jednak to, jeżeli ktoś jest w Polsce, to jest bardzo mocno zakorzeniona w naszej kulturze i no właśnie na weselach, na imprezach, wszędzie, w większych <laughs> zbiorowiskach.
Mam siedemnaście lat, no to chyba, no nie wyobrażam sobie, żeby ktoś w, moj- w moim wieku nie znał takiej piosenki, jak przynajmniej
Marynarz i Parostatek.
To są już piosenki, to są hity.
Każdy z moich znajomych y, znałby na pewno chociaż jedną jego piosenkę.
Pierwsze takie moje z nim spotkanie to było, jak oglądałem ten film Disneya Nowe Szaty Króla, tam śpiewał tą piosenkę początkową.
Świat mu pada do stóp.
Chciałbym poprosić wszystkich, którzy tutaj przyjdą, żeby wcisnęli przycisk subskrybuj, nacisnęli łapkę na dole, no, albo tą w górę, albo tą w dół, jak uważacie.
Dajcie znać w komentarzu, których piosenek Krzysztofa Krawczyka powinniśmy przesłuchać.
I miłego dnia.